Panie Marszałku, Wysoka Izbo, do pana marszałka wpłynęło pismo pana prezydenta Andrzeja Dudy zaniepokojonego propozycją uchwały wprowadzającej chaos, bezprawie i brak kontroli mediów nad rządem Donalda Tuska. Wpłynęło także pismo zarządu Polskiej Agencji Prasowej wzywające do zaprzestania naruszania dobrego imienia Polskiej Agencji Prasowej. Wnoszę, panie marszałku, o przerwę, o zwołanie Prezydium Sejmu, o to, żebyście mogli państwo zapoznać się z tymi pismami, ustosunkować się do nich i wycofać się z tego haniebnego projektu uchwały, którym dzisiaj zajmuje się Wysoka Izba. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wniosek o przerwę za chwilę zostanie przegłosowany, natomiast dla pana informacji, panie pośle, wszyscy z nas już chyba zapoznali się z pismem pana prezydenta. Ja na pewno się zapoznałem, mam je tutaj przed sobą, czytałem wnikliwie. Mogę tylko powiedzieć, jeżeli oczekuje pan mojego stanowiska, nie mogę bardziej zgodzić się ze wszystkim, co napisał pan prezydent, niż kiedy czytam to pismo. Pan prezydent pisze: wszelkie organy władzy publicznej są obowiązane do działania na podstawie i w granicach prawa, artykuł 7 Konstytucji. 100-procentowa zgoda z panem prezydentem. Zapowiadane zmiany dotyczące publicznej radiofonii i telewizji muszą respektować standardy demokratyczne oraz być przeprowadzone zgodnie z regułami określonymi w Konstytucji. 100% zgody z panem prezydentem po raz drugi. Panie pośle, nie mam co do tego żadnych wątpliwości, że pan prezydent, wzywając wszystkich, którzy mogą mieć wpływ na proces decyzyjny, do przestrzegania prawa, wypełnia swoją misję i też, że wszyscy, ja głęboko wierzę w ludzi i w ich dobre intencje, wszyscy, którzy będą się tym tematem zajmowali, będą działali w granicach prawa i konstytucji, bo w przeciwnym razie byliby politycznymi samobójcami. Czy to stanowisko satysfakcjonuje pana posła, czy... Ale naprawdę bardzo krótkie, bo nie znajduję trybu dla takiej rozmowy.
Panie marszałku,
Proszę pozwolić, to jest ten moment.
ja w takim razie bardzo proszę, żeby w odpowiedzi do pana prezydenta wskazał pan przepis konstytucji, który wskazuje uchwałę Sejmu jako źródło prawa, bo dzisiaj właśnie za pośrednictwem uchwały Sejmu chcecie wprowadzić zmiany w Telewizji Polskiej.
Pan się myli, panie pośle. Pan się myli, dlatego że regulamin Sejmu wyraźnie stwierdza, że Sejm jest władny podejmować uchwały. Uchwały. Głosuje ustawy, wprowadza prawo, ale również podejmuje uchwały. Dzisiaj procedujemy uchwałę, która jest opinią Sejmu, apelem, wezwaniem, ale nie jest zobowiązaniem ani ustanowieniem nowego prawa. Pan jako znakomity prawnik wie o tym doskonale.